Witamy! Niniejszy tutorial jest poświęcony tworzeniu programów polsko-niemieckich spotkań młodzieży o tematyce sportowej. To jest Ela. Ela jest ekspertką w dziedzinie planowania międzynarodowych spotkań młodzieży. Na tym filmie przekażę Wam wszystkie ważne informacje i udzieli wskazówek, jak stworzyć program, który pozwoli Wam uzyskać dotację polsko-niemieckiej współpracy młodzieży. Dotacji przez PNWM podlegają spotkania polsko-niemieckie lub z udziałem maksymalnie jednego dodatkowego kraju. Przed rozpoczęciem planowania programu Ela najpierw rozważa kilka spraw. Wspólnie ze swoim klubem partnerskim z Niemiec określa temat i cele spotkania. Tworzą one swoiste ramy spotkania i powinny być widoczne podczas całego spotkania. Celami spotkania młodzieży mogą być na przykład rozwój osobowości, zdobywanie międzykulturowych doświadczeń, czy też nawiązywanie nowych przyjaźni. Innymi słowy, wszystko to, co młodzi ludzie zyskają dzięki udziałowi w spotkaniu. Zagadnienia takie jak zrównoważony rozwój, cyfryzacja czy włączenie społeczne mogą zaś być tematem przewodnim spotkania. Ela zawsze włącza w planowanie programu spotkania swój klub partnerski. W ten sposób na przykład warsztaty, gry zapoznawcze lub treningi mogą zostać poprowadzone przez Marka, opiekuna z klubu partnerskiego. Uczestniczki i uczestnicy także mają możliwość wniesienia swoich pomysłów i życzeń. Można ich o nie zapytać, na przykład na spotkaniu przygotowawczym. W ten sposób Ela zadba o to, by program odzwierciedlał także zainteresowania i wyobrażenia młodzieży. PNWM dotuje też spotkania przygotowawcze i podsumowujące dla młodzieży oraz spotkania zespołu projektowego. Przejdźmy teraz już do samego programu. Składa się on z różnych elementów. Dzięki nim można stworzyć program dopasowany do danej grupy. Dobrze zaplanowany program jest warunkiem wstępnym ciekawych i udanych spotkań. Zaplanowane tematy i cele powinny znaleźć odzwierciedlenie w programie i doborze zajęć. Przyjrzyjmy się zatem razem elementom dobrego programu. Na początku każdego spotkania należy się skupić na wzajemnym poznaniu się.
Ela zaleca, by stworzyć ku temu odpowiednią sytuację. Pierwsze zapoznanie i zbliżenie powinny zostać przeprowadzone w całej grupie. Dopiero po pewnym czasie można dzielić młodzież na mniejsze grupy i przydzielić pokoje schroniskowe. Nie pozostawiajcie tego przypadkowi i zaplanujcie na tę fazę odpowiednio dużo czasu. Udany start jest podstawą do otwartej i pozytywnej interakcji. Zajrzyjcie na stronę internetową www.pnwm.org lub www.dsj.de. Tam znajdziecie publikację Animacja językowa na sportowo. Pomoże Wam ona w zabawny sposób zapoznać młodych ludzi z językiem partnera. W ten sposób z dwóch grup powstanie jedna dwunarodowa wspólnota. Podczas spotkania realizowanego przez klub sportowy na pierwszym planie widoczna jest dana dyscyplina sportowa. W tym celu Ela planuje wspólne treningi, podczas których trenerki i trenerzy z obu krajów naprzemiennie poprowadzą swoje zajęcia. Ale grupa może też spróbować swoich sił w innych konkurencjach. A może by tak wypróbować się w sporcie typowym dla danego kraju? A na zakończenie spotkania Ela zaplanowała mecz towarzyski z udziałem drużyn mieszanych. Dzięki temu osiągnie fajny sportowy finał. W ramach urozmaicenia programu i treningów można młodzieży zaproponować inne aktywności ruchowe lub zajęcia z pedagogiki przeżyć, jak na przykład wyjście do parku linowego czy spływ kajakowy. Ela włącza do programu również warsztaty o tematyce interesującej młodych ludzi. Dzięki temu będą oni mieli okazję wymienić się zdaniami na określony temat. Uczestniczki i uczestnicy będą mogli podzielić się swoimi przemyśleniami, pomysłami i poglądami. W przypadku niektórych tematów można również skorzystać z pomocy zewnętrznych ekspertek i ekspertów, którzy Was wesprą. Ich tematyka może odnosić się do kwestii związanych z uprawianą dyscypliną, wartości olimpijskich czy systemu sportowego w danym kraju. Ale dobrym pomysłem na temat może również być badanie historii, zrównoważony rozwój czy warsztaty świadomościowe z zakresu stereotypów i uprzedzeń. Podczas niektórych spotkań odbywają się oficjalne spotkania, jak na przykład wizyta u burmistrza, w urzędzie miasta czy z zarządem klubu. Ela dba o to, by spotkania te były zorganizowane z myślą o młodych ludziach i zachęca młodzież do krótkich wystąpień lub prezentacji.
Kolejnym celem wymiany młodzieży jest poznanie kraju i jego mieszkanek i mieszkańców. W tym celu Ela przeznacza każdorazowo jeden dzień na czas w rodzinie goszczącej, w szkole lub na wycieczki kulturoznawcze. Dzięki samodzielnemu odkrywaniu uczestniczki i uczestnicy zyskują bardziej autentyczny obraz życia w odwiedzanym kraju niż w przypadku tradycyjnych wizyt i zwiedzania. I tak, na przykład klasyczne zwiedzanie miasta z przewodnikiem można zastąpić samodzielnie zaprojektowaną przez miejscową młodzież grą miejską lub podchodami. Oprócz programu w ciągu dnia Ela planuje także wspólne wieczorne imprezy. Wieczory międzynarodowe, grillowanie czy wieczory z tańcem i muzyką stwarzają dla uczestniczek i uczestników przestrzeń do wspólnej zabawy. O te punkty programu młodzież może zadbać także sama. Osoby przygotowujące program często zapominają o zaplanowaniu czasu wolnego. Dlatego Ela nie tworzy przepełnionych programów. W ten sposób oszczędza czas na sytuacje, których nie może przewidzieć. Dzięki temu uczestniczki i uczestnicy mogą samodzielnie zwiedzać okolicę, lepiej się poznać i mają czas na autorefleksję. Refleksja i ewaluacja również stanowią ważny element każdego programu. Uczestniczki i uczestnicy powinni mieć możliwość dokonania refleksji nad swoimi doświadczeniami. Co było super? Co można było zrobić lepiej? Jakie doświadczenia zostały zdobyte i jak przebiegała komunikacja z klubem partnerskim? Ewaluacja jest przydatna nie tylko na koniec spotkania, ale informacja zwrotna może też być pomocna pośrodku spotkania. Częścią podsumowania każdego spotkania, oprócz ewaluacji końcowej, jest również wieczór pożegnalny. Udany wieczór pożegnalny daje przestrzeń do zakończenia intensywnego i często emocjonalnego czasu. Pokazując zdjęcia i filmy, Ela podsumowuje razem spędzony czas. W ten sposób wszystkie osoby biorące udział w spotkaniu mogą odtworzyć wspólne chwile i zakończyć spotkanie pozytywnym doświadczeniem. Na koniec Ela chce Wam przekazać jeszcze kilka wskazówek, jak przeprowadzić udane i mogące ubiegać się o dotację spotkanie młodzieży. Ważne jest, by zaplanować wystarczająco dużo czasu na fazę zapoznawczą na początku, jak również na ewaluację na końcu spotkania. Zadbajcie o to, by program nie był zbyt intensywny. Wybierzcie takie metody, które pozwolą młodym ludziom poznać się, zredukować bariery i stworzyć jedną wspólną grupę.
Zadbajcie o odpowiednią różnorodność. Dobre spotkanie to odpowiednia dawka napięcia i rozluźnienia. I na koniec najważniejsza rzecz. Bawcie się razem świetnie. Życzymy Wam samych sukcesów w planowaniu i realizacji spotkań młodzieży. W razie jakichkolwiek pytań zapraszamy do kontaktu. Nasz adres kontaktowy znajdziecie na stronie internetowej Polsko-Niemieckiej Współpracy Młodzieży www.pnwm.org. Kluby niemieckie mogą zwracać się bezpośrednio do Niemieckiego Związku Sportu Młodzieżowego Deutsche Sportjugend www.dsj.de.